Hej, witajcie na moim kanale! Prosiliście mnie o filmik jakby volume 2 z kosmetykami z AliExpress, bo wiecie, że zapowiedziałam Wam ten film na Instagramie. Jeśli nie macie na moim Instagramie, to koniecznie dołącz, bo często jakby to Wy podejmujecie tam decyzję <laughs> odnośnie tego, jakie filmy pojawiają się tutaj. Mój Instagram jest bardzo kompatybilny z YouTube'em i są jakby zależne od siebie. <laughs> Więc będzie mi bardzo miło, jeśli do mnie dołączysz. Oczywiście nie ma takiego obowiązku, a ja zawsze jestem szczęśliwa, jak przybywacie do mnie w dużej ilości. Jak wszyscy wiecie, zrobiłam jakiś czas temu filmik, a może nie wiecie, a dla tych, co nie wiedzą, to zachęcam Was do tego, żebyście odnaleźli na moim kanale kosmetyki z AliExpress, które testowałam dla Was. Marka ta po tym teście odezwała się do mnie z listem wielkiej wdzięczności za to, że zrobiłam ten filmik, ponieważ tamte kosmetyki kupiłam sama i zapytali się mnie, czy chciałabym sobie coś od nich wybrać w prezencie i pomyślałam sobie, że to jest fajna okazja, żeby wybrać trochę rzeczy dla Was i w efekcie finalnym, żeby przetestować jeszcze kilka rzeczy, których dotychczas nie testowałam z ich oferty. Ja zachwyciłam się testem kosmetyków i powiem Wam szczerze, że dawno nie miałam naprawdę takiego zonka, bo niektóre z tych produktów kosztują niewiele, a są jakościowo bardzo fajne. Więc co, rozsiadamy się i testujemy. Pokażę Wam kilka produktów nowych oraz cofnę się odrobinę do produktów starych. Chodźcie bliżej. Zacznę od podkładu. Bardzo dużo pytań dostałam od Was po tym, jak testowałam ich podkład. I on nazywa się Invisible Cove Foundation. I szczerze, jest bardzo podobny z wyglądu w ogóle. Słuchajcie, to jest szkło, to jest złoto. Jest bardzo podobny do podkładu, w ogóle wyglądem, do podkładu Yves Saint Laurent Tache Éclat. No i początkowo nie trafiłam z odcieniem, byłam bardzo opalona i zamówiłam sobie odcień numer 4. I odcień numer 4 tak czy siak będzie wyglądać na mojej twarzy, wydaje mi się, że w dalszym ciągu za jasny. Pokażę Wam. I wybrałam sobie odcień numer 6 i odcień numer 5 jeszcze. I powiem Wam szczerze, że naprawdę formułą on przypomina mi ten podkład Tache Éclat z Yves Saint Laurent. No a cena jest inna. Widzicie, tak wygląda czwórka. W dalszym ciągu za jasna. Tak wygląda piątka. Może Wam to podpowie w jakiś sposób, jaki odcień sobie zamówić. No i tak, i piątka jest dla mnie ideolo. I szósteczka. Szósteczka jest taka jakby trochę bardziej żółta. Ta jest taka bardziej chłodna w tonacji, a ta jest taka bardziej żółta. Tu mam 4, 5 i 6, ale w dalszym ciągu wybieram odcień numer 5 zdecydowanie, jeśli chodzi o moją buźkę. A tak prezentują się swatche od góry 4, 5 i odcień numer 6. Zamówiłam sobie też Rose Gold Elixir, który bardzo przypomina mi, no nie oszukujmy się, ale troszeczkę z Farsali. Dobra, ale pipeta to jest tragedia. Zobaczymy, czy mi się uda nabrać.
<laughs> Nie, nie uda mi się nabrać. On ma w sobie też drobinki złota, z tego co widzę, ale no po prostu nie jestem w stanie nabrać. W dalszym ciągu jest tylko tyle możliwość nabrania. Ja sobie wezmę dosłownie po kropelce, by nawilżyć. Tak, zapach ma bardzo podobny do właśnie tego też produktu z Farsali z płatkami złota. Może być bardzo fajny też właśnie do nawilżenia ust. Taki olejek. Dobra, bierzemy piąteczkę i wtłaczamy. Warto wspomnieć jest również o cenie podkładu. Ja go tutaj mam. On kosztuje 24,27. I chyba dzisiaj też przeciągnę Was o taki test długotrwałości, tylko może nie będę latać z kamerą w ciągu dnia. Ale tak mnie prosiliście o to, żebym Wam pokazała, jak on wygląda po kilku godzinach, że przyciągniemy go dalej. Pokażę Wam po iluś godzinach, jak on wygląda. Więc dzisiaj mam misję, makijaż. Musi być wyjściowy. <laughs> Ma piękne krycie, pięknie rozświetla. Zobaczcie, jakie ma krycie. Jak idealnie piątka w ogóle wpasowuje się w moją obecną karnację. Strasznie mi się podoba ten efekt na twarzy. To jest właśnie taki ukochany finish, czyli taka nawilżona skóra, pełna blasku. No mi ten efekt się mega podoba, nie wiem jak Wam. Ja jestem zachwycona. Biorę korektor L'Oreala, ponieważ nie mam z tej serii żadnego korektora. Odcień 327. Ok, wygląda to bardzo dobrze. I całość utwardzę pudrem Kat Von D Lock It. Ok, troszeczkę wykonturowałam się bronzerem i taka nowość to jest taka paletka, jest to Travels Eye and Cheek Palette i wygląda to tak, że tutaj mamy cienie matowe, a na górze mamy błyszczące i pod spodem jest róż i taki trochę różorozświetlacz. Ja wykonam taki basicowy make-up właśnie tą paletką. Zacznę sobie może od tego cienia tutaj. Wow, ale pigmentacja. One są bardzo różne, te paletki. Ja pamiętam, że w teście z jednej z nich nie byłam zadowolona, natomiast druga bardzo byłam na tak. Bardzo ładny odcień takiego przejściowego cienia.
Następny wezmę sobie ten ciemniejszy brąz. Wow, ale powiem Wam, że jestem zachwycona tą pigmentacją. Okej, ta paletka kosztuje 22 zł. Pokażę Wam również te błyski w paletce, jak one wyglądają. Wow! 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 Zobaczcie. Zobaczcie, jaki fajny pigment jest właśnie tych błysków. Bardzo ładnie to wygląda, bardzo zachęcająco. I położę sobie może ten złoty, środkowy. Wow. Natomiast na wewnętrzny kącik dam sobie ten najjaśniejszy odcień. Oraz ten najjaśniejszy odcień jeszcze przeciągnę na środek. To fajnie powiększa powiekę. Basic. Dzisiaj będzie, bo nie chciałabym tutaj nic więcej tak naprawdę kombinować przy tych oczach i robić, więc będzie to taki bardzo, bardzo basicowy make-up. Okej, makijaż oka gotowy. Tak jak powiedziałam, basic. <laughs> Dobra, czas na róż. I dopiero teraz się zorientowałam, że mam róże w kremie. Mam nadzieję, że to trochę nie rozwali make-upu. A no, ale wiecie, test to test, więc jedziemy. Zobaczcie, jakie urocze róże z taką gąbeczką. Widzicie? W kształcie serduszka. I mam tutaj odcień CB04, który wygląda w ten sposób. I to jest taka, bym powiedziała, formuła, która jest taka tintowa, więc tym bardziej mi się podoba. Jest tutaj jeden odcień, który mi się mega podoba, CB01. I pasuje mi do dzisiejszej stylówy i na pewno go użyję. Wygląda on tak. Jest taki, o tak. Czy my to widzimy? Taki pudrowo-różowy. Piękny kolor. Bardzo mi się podoba. CB01. I taki, bym powiedziała, jesienno-pomarańczowy kolorek. To jest CB03. O. Ale ja zdecydowanie biorę ten CB01. Jakie to śmieszne. <laughs> Jakie to jest urocze. Może być potem jako stempelek dla dzieci do zabawy.
No dobra, zobaczymy, czy uda mi się to rozetrzeć na policzkach, bo przecież położyłam puder. Ale formuła jest fajna, dobrze współpracuje z pędzlem. Jeszcze lepiej takie rzeczy aplikujcie zdecydowanie na podkład. <laughs> Ale to jest czad. Ale piękny kolor. Wow. Gdzie ja jestem raczej, słuchajcie, taka nieróżowa. Nie różowa. <laughs> To muszę wam powiedzieć, że strasznie mi się podoba kolor, taki bardzo nienachalny, strasznie dziewczęcy i strasznie dodający uroku. Konsystencja genialna. Ciekawe, ile te róże kosztują. Pewnie jakieś psie grosze. Zaraz zobaczymy, słuchajcie, ile to kosztuje. 15 ziko! Słuchajcie, warto mieć jako naprawdę gadżet. Ale pięknie to wygląda. Strasznie mi się podoba. Odkładam zdecydowanie do ulubionych produktów <laughs> z tej serii. Mam tutaj również róż, ale zostawię go sobie chyba na testy w innym wymiarze. Mam też róż w kremie. W ogóle uwielbiam róże w kremie. Uważam, że firmy trochę jakby, przynajmniej te, które tworzą kosmetyki... O, ten to jest napigmentowany. Przynajmniej... O, wow, jaki kolor. I uważam, że firmy tworzą wypiekane róże i prasowane róże, a brakuje na rynku takich właśnie, słuchajcie, dobrych róży w kremie. Ten produkt zostawię sobie po prostu do testowania na inną okazję, ale na pewno się z Wami podzielę i dam Wam znać, co na jego temat sądzę i uważam. No i czas na rozświetlanie. Rozświetlanie. Mam dwa rozświetlacze. Tych jeszcze nie miałam. Jest to trójeczka i dwójeczka i widać tutaj taką mega inspirację Too Faced. Już Wam pokazuję, jak to wygląda, nawet w środku wygląda i jak Too Faced. Wyglądają one w ten sposób. Słuchajcie, tak wygląda trójeczka. Już Wam pokazuję swatcha. No, będzie chyba dla mnie za ciemna. O, wow, jaka pigmentacja. To ja sobie pomieszam chyba te dwa, bo ten <laughs> będzie za jasny, a ten będzie za ciemny. I to ja sama to wybierałam, nie? <laughs> Marta. Wow, ten jest taki duochromowy, różowy i też pigment powala. Akurat nie wiem, czy to dobrze, że one są aż tak napigmentowane. Zobaczymy zaraz, zobaczymy, zobaczymy. Lecę po mój pędzel do rozświetlacza. Gdzie jesteś, Franco? Weźmiemy najpierw ten ciemniejszy, ale będę musiała pomieszać z tym jaśniejszym. Okej, taki sobie combo zrobimy z tych dwóch, bo jeden będzie za ciemny, drugi za jasny.
Wow, zobaczcie, jakie to jest ładne. Wydawało mi się, że jeszcze zamawiałam ten złoty, ale chyba mi nie przysłali, bo zamawiałam w sumie wszystkie trzy odcienie, czy tam cztery, nie pamiętam, a dostałam ciemny i jasny. Ale ładnie to wygląda. Akurat do tego makijażu się to wpasowało. Dobrze, że był ten jaśniejszy i mogłam sobie pomieszać, ale kolor jest obłędny w ogóle tych dwóch i w ogóle... Ale to jest ładne. I jakie to jest napigmentowane. Taki różowy glow dał ten rozświetlacz. Ten rozświetlacz ma potencjał do właśnie mieszania i dodawania takiego różowego blasku. No pięknie to wygląda. Jestem zachwycona. Zachwycona. Z racji tego, że wiem, że się nie gniewacie, to ten ciemniejszy odcień odłożę dla Was na rozdanie. Również dalszą kontynuację tych matowych pomadek, które są genialne. Pokażę Wam wszystkie odcienie, jakie mam. Ja poprzednio zamawiałam właśnie tą 12 czerwoną i ona wyląduje dla Was na rozdanie. Ma przepiękny kolor, naprawdę. I mam trzy takie odcienie i zaraz wybiorę, który będzie mi tu najlepiej pasował. Mam numer 09 i są to Liquid Matte Lakier. Przepiękna konsystencja, strasznie ładnie się utrzymują. Bardzo cienko wchodzą i są bardzo dobrze napigmentowane. Nie kosztują grosza. Tak wygląda dziewiątka. Dziewiątka i szóstka. I odcień 8. I chyba najbardziej sensownie będzie pasować tutaj w tym makijażu. Kurczę, ten czy ten? Zrobi się różowo, co? To może dobra, jednak wezmę sobie dziewiątkę. A, ładny kolor. Okej, no to makijaż jest gotowy. Słuchajcie, jeśli miałabym tak pokrótce podsumować, co mi się najbardziej podoba z tych rzeczy, które zostały mi przysłane, no to będę miała problem. <laughs> I nie chcę, żeby zabrzmiało to jak wiecie, film, w którym dostaję paczkę i jaram się paczką, bo nie, bo jak wiecie, już za pierwszym razem, kiedy kupiłam te produkty, byłam oczarowana niektórymi z tych produktów i to na poważnie. Podkład zobaczymy, jak się utrzyma w ciągu dnia. Dam Wam znać i zrobię Wam jeszcze takie podsumowanie na sam koniec. Okej, zacznijmy od tych produktów, które faktycznie użyłam dzisiaj jako pierwsze, czyli mowa tutaj jest na przykład o paletce z tymi cieniami. Bardzo mi się podobają maty, bardzo łatwo mi się nimi pracowało. Nie miałam problemu, żeby budować te brązy. Błyski genialne, Jak za te pieniądze, rewelacja. Nie wypróbowałam niestety tego różu, który jest tutaj, ale też ma bardzo ładny kolor i wygląda on bardzo zacnie. Słuchajcie, jestem tak średnio przekonana do takich baz typowo olejkowych, ale one fajnie działają przy podkładach mocno matujących. Właśnie nie jestem pewna, czy się ta baza dobrze sprawdzi z tym podkładem. Trochę się obawiam, że może mi go zważyć w ciągu dnia, no ale zobaczymy. Nie będę tutaj przesądzać, nie będę się bawić we wróżkę. Jeśli chodzi o te pomadki, no to ja... Formuła jest bardzo podobna do Kylie na ustach, bardzo taka cieniutka. Jest to kiss proof, one się nie odbijają, wyglądają przepięknie, no ale ten kolor dziewiątka. <laughs> O tak. O tak, uwielbiam. Ja kocham matowe pomadki, więc wiecie, no więc wiecie. Jeśli chodzi o ten róż, to jest to tak niesamowity gadżet, słuchajcie, który przepięknie wygląda. Ten kolor, magia, uwielbiam, tak, jestem na tak. Leży tak promieniście na policzkach, tak bym powiedziała, ja nawet delikatnie nabłyszcza. No, ten aplikator to jest taki gadżet, zdecydowanie. Możecie dać to dzieciom swoim jako taką, wiecie, później pieczątkę, gąbkę do zabawy. Ja pewnie tak zrobię, bo dużo lepiej mi się zdecydowanie aplikowało pędzlem ten produkt niż tą gąbeczką, ale co nie zmienia faktu, że jest cholernie uroczy. W dalszym ciągu jestem oczarowana tymi kosmetykami. Rozświetlacz na tak, no ale to już się pokochałam i powiedziałam, co myślę. Słuchajcie, nadal jestem oczarowana tą marką. Bardzo lubię, kiedy produkty są niedrogie, kiedy się sprawdzają i kiedy wyglądają w ten sposób właśnie na twarzy, jak takie, wiecie, wysokopółkowe kosmetyki. Dzisiaj już będę kończyć. Chciałam Wam zaprezentować właśnie kilka nowości, które dostałam tym razem w prezencie i dziękuję pięknie tej marce, chociaż i tak nie zrozumieją ani cholernego jednego słowa. Ale <laughs> co nie zmienia faktu, że ja się cieszę i wiem, że i Wy z mojego polecenia kupiłyście kilka produktów z tej marki i oznaczałyście też mnie właśnie na Instagramie i tym bardziej Was na sam koniec odsyłam na mojego Instagrama, gdzie właśnie jeśli będziecie chciały przetestować, będziecie kupowały, a macie konto na Instagramie, będzie mi cholernie miło, jeśli mnie oznaczycie na tych zdjęciach, żebym mogła po prostu zobaczyć, ile z Was kupiło coś po mojej rekomendacji, a tym bardziej będę szczęśliwa, jeśli Wam się te produkty po prostu sprawdzą. I jeszcze jedna taka rzecz bardzo ważna na sam koniec, ponieważ dużo pojawiło się komentarzy, że bałybyście się położyć sobie to na twarz. Pamiętajcie, że chiński market jest jednym z największych rynków światowych i wiele marek, nawet bardzo znanych, jest produkowanych w Chinach. Między innymi jedna z nich najbardziej znana jest to marka Makeup Revolution, którą też przecież znacie, lubicie, używacie i kupujecie ze względu właśnie na cenę i czasami ze względu na jakość. A te produkty AliExpress to jest po prostu platforma jak Allegro, która dystrybuuje te produkty i jeśli chodzi o AliExpress, ja kocham, uwielbiam do granic możliwości, kupuję często, wręcz bym powiedziała za często. Ostatnio taki na koniec jeszcze taki żarcik, jaki usłyszałam, pozdrawiam serdecznie Dominikę, jeśli mnie ogląda. Była modelką na warsztatach u Magdy i zapytałam się, wow, ale masz super torebkę, skąd? Taki nowy projekt od AliExpress ją. Na sam koniec oczywiście mam dla Was rozdanie. Do rozdania mam dla Was rozświetlacz, mam dla Was czerwoną pomadkę oraz ten gadżeciarski róż i te trzy rzeczy wylądują dla jednej z Was. Wystarczy zostawić dowolny komentarz tak naprawdę pod tym filmikiem, a ja co? Śmigam dalej, lecę, zawijam kiece i lecę, bo mam dzisiaj sporo na głowie, a na koniec filmu jeszcze się z Wami nie żegnam, postaram się nagrać Wam właśnie krótkie podsumowanie, jak ten podkład mi się utrzymał na twarzy, tak żebyście mieli już całkowicie obraz, jak to wygląda. W 11 godzinach właśnie położyłam dzieciaki, przyszłam na chwilę do studia tak naprawdę zacząć sprzątać tutaj po nagrywkach dzisiejszych i chciałam Wam pokazać aktualizację, jak wygląda podkład. Podkład wygląda bardzo lekko. Jest to podkład zdecydowanie, który nie jest matujący. Jeśli oczekujecie od niego, że będzie miał ten finish i wykończenie matowe, no to nie chciałabym, żebyście się rozczarowali. W dalszym ciągu jest coś takiego, bardzo podobną sytuację mam z każdymi podkładami typu Yves Saint Laurent, szczególnie właśnie z tym Tache Éclat, że on generalnie jest tak jakby na wierzchu mojej skóry i już po iluś godzinach się zaczyna ważyć, ale jest to podkład, który po na przykład takim dociśnięciu wygląda bardzo plastycznie na mojej <laughs> twarzy. Ja na przykład czasami mam takie dni, że ja wolę coś takiego niż taki full matte matte, bo zauważyłam na przykład, ja naprzemiennie używam podkładów, które mają właściwości nawilżające, takie jak właśnie ten podkład. Śmiało bym powiedziała, że jest to zamiennik podkładu właśnie Tache Éclat. I no muszę Wam powiedzieć, że mi bardzo się podoba. Widzicie, glow się utrzymał, róż się trochę starł, wyglądam trochę inaczej, no bo nie mam ust oraz nie mam rzęs. Doczepki zdjęłam i zaraz idę właśnie pod prysznic się ogarniać, ale muszę Wam powiedzieć, że bardzo ładnie utrzymał się produkt, podkład i tak dalej. Zobaczcie, jak pięknie trzyma się w ogóle eyeliner. Eyeliner to jest Kasi Katosu eyeliner. No i cieniowanie też bez żadnych zarzutów, bez żadnych zmian. Naprawdę serdecznie Wam polecam te produkty, te kosmetyki, jeśli macie na nie ochotę, to śmiało. Nie przepłacicie. W większości one mi się sprawdzają i naprawdę za te pieniądze uważam, że są mega rewelacyjne. Będę dzisiaj kończyć. Życzę Wam miłego dnia i do następnego. Trzymajcie się, hej! <laughs>